Cześć, ja jestem Filip. Dzisiaj jest dwudziestego szóstego marca, środa. Oto fragment Ewangelii na dziś. Kto zniesie choćby jedno z najmniejszych przykazań i tak będzie nauczał ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. Kto je natomiast wypełni i nauczać wypełni, i nauczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Według mnie w tej Ewangelii chodzi o to, że jeśli będziemy wykonywać przykazanie Boże, to będziemy mieli jakby większą szansę na wejście do nieba. A jeśli nie, i jak nauczamy, to też jest właśnie dobrze, bo wtedy mamy jeszcze większe szanse. A jeśli tego nie robimy, jeszcze robimy przeciwko, to wtedy na pewno możemy być pewni, że będziemy w piekle. Niestety. A waszym fragmentem Ewangelii na dziś jest to, żebyście sobie powtórzyli dziesięć przykazań Bożych. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji. Pa, pa!